Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to, co jesz zaraz po przebudzeniu, może w cichy sposób wpływać na Twoją wydolność fizyczną oraz zdrowie ważnych części ciała? Jeśli masz już powyżej 60 lat i zauważyłeś mniejszą jędrność w swoich erekcjach, ciągłe uczucie zmęczenia, a nawet zdrętwienie dolnej części ciała, nie spiesz się z obwinianiem wieku. Śniadanie może odgrywać ważniejszą rolę niż myślisz. Prawda jest taka, że wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że jedzenie, które wybierają rano, może stopniowo wspierać lub blokować przepływ krwi do okolic intymnych. Co najciekawsze, istnieje jedno proste jedzenie, dostępne dla każdego, które może zrobić dużą różnicę. Nazywam się dr Guillermo Galarza. Pracuję w dziedzinie urologii już ponad 30 lat, specjalizując się w zdrowiu mężczyzn oraz wpływie starzenia się na życie intymne. Przez te lata pomogłem tysiącom mężczyzn, którzy myśleli, że ich życie seksualne dobiega końca tylko z powodu upływu czasu. Jednak to, co odkryliśmy, jest o wiele bardziej obiecujące, niż możesz sobie wyobrazić. Prawda jest taka, że twój organizm nadal ma chęć i zdolność do poprawy krążenia w okolicy intymnej, ale potrzebuje do tego odpowiednich zasobów. A te zasoby nie znajdują się w tabletkach ani lekach na receptę, lecz w 5 konkretnych i powszechnych produktach, które możesz łatwo włączyć do swoich poranków. To produkty, które prawdopodobnie masz już w domu, ale nigdy nie myślałeś, że mogą pomóc poprawić twoje męskie zdrowie. W tym filmie, krok po kroku, wyjaśnię, jak wykorzystać te 5 składników, aby poprawić przepływ krwi, wzmocnić mięśnie dna miednicy i odzyskać pewność siebie. Wszystko to bez skutków ubocznych i inwazyjnych zabiegów. Zostań do końca, ponieważ podzielę się nietypową kombinacją, która pomaga wielu mężczyznom zauważyć pozytywne zmiany już w mniej niż 7 dni. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś zdecydowany odzyskać energię i poczuć się silniejszym tam, gdzie to naprawdę ważne, zapraszam Cię do subskrypcji kanału oraz włączenia powiadomień, aby nie przegapić żadnych porad przygotowanych specjalnie dla mężczyzn po 60. A jeśli uznasz ten materiał za pomocny, zostaw w komentarzach 1. Jeśli się nie identyfikujesz, napisz 0. Czytam każdą wiadomość, a Twoje słowa pomagają mi tworzyć dla Ciebie lepsze treści. Numer 1. Całe jajka. Zacznijmy od pierwszego produktu, który z pewnością masz już w swojej lodówce. To coś bardzo zwyczajnego, co prawdopodobnie przez lata ignorowałeś. Jednak jeśli spożyjesz to w odpowiednim momencie, może mieć istotny wpływ na przepływ krwi oraz regenerację mięśni w okolicy intymnej.
Mam na myśli całe jajka, uważane za jedno z najbardziej kompletnych źródeł składników odżywczych, jakie oferuje natura, szczególnie pomocne w stymulowaniu krążenia po 60. roku życia. Są idealnym punktem wyjścia do aktywowania ciała już od rana. Poznałem niezliczoną ilość starszych mężczyzn, którzy przychodzą do mojej poradni z poczuciem frustracji i zagubienia, zastanawiając się, dlaczego nie reagują już tak jak kiedyś. A kiedy analizujemy ich nawyki żywieniowe, historia się powtarza. Wielu z nich niemal wcale nie je śniadania, czasem tylko filiżankę kawy i na szczęście tost. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że zwłaszcza po pewnym wieku organizm pilnie potrzebuje konkretnych składników odżywczych od momentu otwarcia oczu. Jednym z najsilniejszych źródeł tych składników jest coś, co prawdopodobnie zawsze mieli w swojej lodówce – całe jajka. Chociaż w przeszłości jajka były niesprawiedliwie oskarżane o zawartość cholesterolu, bazując na starych badaniach i już nieaktualnych obawach. Muszę wyjaśnić ważną rzecz. Jeśli jesteś mężczyzną po 60. roku życia i rzadko jesz całe jajka, tracisz jedną z najcenniejszych naturalnych metod poprawy przepływu krwi i wzmocnienia dolnej części ciała. Prawdziwy skarb kryje się w żółtku, tej żółtej części, która zawiera witaminę D, witaminę B12, cholinę oraz leucynę, niezbędny aminokwas, który stymuluje regenerację mięśni, w tym tych głębokich i często zapominanych mięśni dna miednicy. Te mięśnie są kluczowe, ponieważ podtrzymują erekcję, regulują kontrolę oddawania moczu oraz utrzymują równowagę i stabilność podczas poruszania się w ciągu dnia. Z upływem lat, gdy krążenie staje się mniej efektywne, te mięśnie zwykle najszybciej słabną. Jednak właściwie je odżywiając, zwłaszcza na początku dnia, twój organizm reaguje pozytywnie, czujesz się bardziej jędrny, mniej odczuwasz skurcze czy mrowienia, a także odzyskujesz pewność siebie w intymnych momentach. To nie zasługa żadnego leku, lecz fakt, że krew znów zaczyna prawidłowo krążyć. Pamiętam pacjenta o imieniu Richard, lat 67, który wyznał mi, że od ponad 2 lat nie doświadczał porannych erekcji. Po 4 tygodniach zmiany śniadania na 2 całe jajka każdego ranka, gotowane bez żadnych komplikacji, zadzwonił do mnie z zaskoczonym głosem.
Doktorze, obudziłem się, czując się, jakby miał znowu 40 lat. To jest moc dostarczania ciału dokładnie tego, czego potrzebuje, we właściwym czasie. Numer 2. Owsianka z nasionami chia. Jeśli chodzi o owsiankę z nasionami chia, jest to idealne połączenie do oczyszczania tętnic. Za każdym razem, gdy przyjmuję starszego mężczyznę, który skarży się na słabe krążenie, słabe erekcje lub ciągłe uczucie ciężkości w dolnej części ciała, nie tylko sprawdzam jego leki, ale też pytam, co je na śniadanie. Zbyt często nie jedzą śniadania albo wybierają opcje pełne cukru i pustych węglowodanów. To, co polecam, może wydawać się proste, ale zapewniam Cię, że ciepły talerz owsianki z nasionami chia zmienił życie większej liczby osób, niż możesz sobie wyobrazić. Owsianka to doskonały sprzymierzeniec dla tętnic, które zaczynają się starzeć. Zawiera specjalne włókno zwane beta-glukanem, które pomaga obniżyć poziom cholesterolu i oczyszcza ściany naczyń krwionośnych, pozwalając na lepszy przepływ bogatej w tlen krwi do kluczowych obszarów, takich jak miednica i pachwina. Dla mężczyzn po 60 roku życia takie wsparcie krążenia jest nie tylko przydatne, ale wręcz niezbędne. Jeśli dodamy do tego nasiona chia, dzieje się coś niesamowitego. Te małe nasionka są pełne kwasów tłuszczowych omega-3, magnezu i potasu, składników odżywczych, które pomagają rozluźnić naczynia krwionośne, zmniejszyć stan zapalny oraz ułatwić bardziej efektywny i silniejszy przepływ krwi. Ta mieszanka nie tylko wspiera zdrowie serca, ale także bezpośrednio poprawia zdolność do osiągania i utrzymywania zdrowej erekcji. Pamiętam również innego pacjenta o imieniu Henryk, który wyznał mi, że czuje się coraz bardziej zmęczony po przejściu na emeryturę. Miał niską energię. Ciężko mu było wchodzić po schodach, a intymność z partnerką zdawała się stopniowo zanikać. Zaproponowałem mu zamianę pełnych cukru płatków śniadaniowych na dużo bardziej pożywne śniadanie. Owsiankę z nasionami chia, jagodami i odrobiną cynamonu. Już po 15 dniach zauważył, że jego nogi są o wiele lżejsze. Po miesiącu zaczął lepiej spać i budził się z większą witalnością, doświadczając wyraźnych popraw zarówno w codziennym życiu, jak i w sferze intymnej. Doktorze, powiedział ze śmiechem, nigdy bym nie pomyślał, że zwykły talerz owsianki może mieć taki efekt. Jednak prawda jest taka, że to, co spożywasz na rozpoczęcie dnia, wyznacza rytm przepływu krwi na kolejne godziny.
To proste, ciepłe i starannie przygotowane połączenie wysyła jasny sygnał do Twoich tętnic. Czas się zrelaksować, odżywić mięśnie i nerwy, które utrzymują Cię silnym i pełnym wigoru jako mężczyznę. Numer 3. Arbuz. Nigdy nie zapomnę miny mojego przyjaciela Billa, kiedy zasugerowałem mu, żeby zaczął jeść arbuza rano. Zaśmiał się i powiedział: doktorze, zawsze myślałem, że to tylko przekąska na lato. Jednak on i wielu innych mężczyzn nie wie, że arbuz jest jednym z najskuteczniejszych naturalnych sekretów na poprawę krążenia, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie jest to najważniejsze. Ten owoc jest bogaty w aminokwas zwany cytruliną, który po dostaniu się do organizmu przekształca się w argininę. Ta z kolei pomaga w produkcji tlenku azotu, związku niezbędnego do rozluźnienia i rozszerzenia naczyń krwionośnych, co pozwala na lepszy przepływ krwi do okolic pachwiny. To dokładnie ten sam mechanizm, który wykorzystują niektóre znane leki na zaburzenia erekcji, z tą różnicą, że w tym przypadku odżywiasz się jedzeniem, a nie chemikaliami. Miałem wielu pacjentów, którzy opowiadali mi, że po wprowadzeniu arbuza do codziennej diety zaczęli zauważać większą wrażliwość i silniejsze poranne erekcje już po tygodniu. Jest wielka siła w pozwoleniu ciału robić to, do czego zostało stworzone, bez potrzeby stosowania syntetycznych tabletek i bez skutków ubocznych. Tylko dzięki naturalnemu wsparciu, które daje jedzenie prosto z Twojego talerza na śniadanie. 2 tygodnie później Bill zadzwonił do mnie i powiedział: nie wiem, czy to przez arbuza, czy w końcu zacząłem jeść porządne śniadanie, ale czuję, że coś tam się budzi. Śmialiśmy się razem, ale prawda była taka, że to nie była jego wyobraźnia. Cytrulina robiła swoje. Otwierała naczynia krwionośne i przywracała witalność tej tak ważnej części ciała. Aby najlepiej wykorzystać jej korzyści, najlepiej jeść arbuza na czczo lub tuż przed głównym śniadaniem. Wystarczy zaledwie kilka plasterków. Mała rada, nie wyrzucaj białej skórki, ponieważ to właśnie tam znajduje się największa ilość cytruliny. Możesz ją zmiksować w koktajlu lub nawet delikatnie przerzuć. Choć nie jest słodka, twoje krążenie będzie ci wdzięczne. Jeśli szukasz naturalnego, prostego i orzeźwiającego sposobu, by poczuć się bardziej aktywnym i pełnym witalności w dolnej części ciała, arbuz może być jedną z najlepszych metod, których jeszcze nie próbowałeś. Numer 4. Batat na parze z solą. Spośród wszystkich zaleceń, które dzieliłem się przez ten czas, to zwykle najbardziej zaskakuje. Bataty na poprawę krążenia?
Ale gdy zrozumiesz, jak działa twoje ciało w pierwszych minutach po przebudzeniu, wszystko zaczyna mieć sens. Twoje mięśnie, w tym mięśnie nóg, miednicy, a także penisa, są praktycznie puste po wielu godzinach bez jedzenia. Twoje naczynia krwionośne potrzebują minerałów, mięśnie potrzebują glikogenu, by mieć energię, a układ nerwowy wymaga odpowiedniej równowagi. Spożycie połowy porcji batata na parze, jeszcze ciepłego, z odrobiną soli morskiej celtyckiej, może być porannym lekarstwem, na które czekała twoja dolna część ciała. Bataty są pełne węglowodanów złożonych, które nie powodują gwałtownych skoków poziomu cukru we krwi, lecz dostarczają czystą i stałą energię, aby twoje mięśnie działały bez zakłóceń. Dodając sól celtycką, naturalną, nierafinowaną sól, zawierającą ponad 80 niezbędnych minerałów, dostarczasz swojemu organizmowi elementy potrzebne do zatrzymywania wody, regulowania aktywności nerwowej i utrzymywania zrównoważonego ciśnienia krwi bez uczucia spadków energii. Te minerały wspierają skurcze mięśni, poprawiają krążenie i wzmacniają wrażliwość nerwową, która z wiekiem może się zmniejszać, jeśli nie zwracamy na to uwagi. Miałem pacjenta o imieniu Tomasz, 70-letniego, który opowiadał mi, że budził się z ciężkimi, zdrętwiałymi nogami i tępym bólem w okolicy pachwiny. Próbował rozciągania, masaży, a nawet leków na receptę, ale nic nie przynosiło ulgi. Wtedy poleciłem mu małą zmianę przed zwykłym śniadaniem. Spróbować połowę batata na parze, podaną z szklanką ciepłej wody z odrobiną soli mineralnej. Choć na początku wydawało mu się to zbyt proste, 3 dni później zadzwonił do mnie i powiedział: doktorze, nie wiem, co się dzieje, ale moje nogi czują się o wiele lżejsze i już nie muszę podpierać się o stolik nocny, żeby wstać. Jest coś bardzo pocieszającego w rozpoczęciu dnia od prawdziwego jedzenia, które twoje ciało rozpoznaje i które nie tylko łagodzi objawy, ale naprawdę przywraca równowagę od środka. Bataty mogą wydawać się skromne, ale spożywane w ten sposób działają cicho i skutecznie, poprawiając krążenie, równoważąc minerały i dodając energii na każdy krok, który stawiasz. Co musisz zacząć robić od dzisiaj? Jeśli dotarłeś aż do tego momentu, To już mówi mi coś bardzo ważnego. Naprawdę ci zależy. Nie pozwalasz, by ten etap życia po prostu cię zdominował. Nadal walczysz. A dobra wiadomość jest taka, że teraz masz narzędzia, by to zrobić. Ale żadne narzędzie nie zadziała, jeśli zostanie zapomniane w szufladzie. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy postanawiasz działać. Właśnie dzisiaj, a nie jutro. Zacznij od czegoś małego. Jutro rano zobowiąż się do włączenia do swojego śniadania jednego z 5 omawianych produktów. Może to być na przykład 2 całe jajka z nieuszkodzonym żółtkiem albo miska ciepłej owsianki z nasionami chia i szczyptą cynamonu. Nie musisz robić tego perfekcyjnie. Wystarczy, że zaczniesz. Bo to, co wybierasz jeść w pierwszej godzinie po przebudzeniu, jest jedną z najpotężniejszych decyzji, jakie możesz podjąć, by poprawić swoje krążenie, zwiększyć pewność siebie i zachować niezależność. Nie pomijaj śniadania. Nie czekaj, aż poczujesz głód, zmęczenie albo że zrobi się za późno na dzień. Daj swojemu ciału dokładnie to, czego potrzebuje, kiedy samo tego pragnie. To jest moment, gdy twoje naczynia krwionośne są najbardziej otwarte, gdy twoje mięśnie są gotowe do przyswojenia składników odżywczych, gdy możesz zatrzymać cykl zużycia i zacząć odbudowywać to, co czas próbował ci odebrać. Może nie zauważysz natychmiast wielkich zmian, ale bądź konsekwentny. W ciągu kilku dni możesz poczuć więcej energii w nogach, większe ciepło w okolicy pachwiny, więcej siły w krokach i lepszą reakcję tam, gdzie naprawdę się liczy. Możesz spać głębiej i budzić się z czymś, czego być może dawno nie czułeś. Nadzieją. Jeśli obawiasz się, że może być już za późno dla ciebie, mogę ci szczerze powiedzieć, że tak nie jest. Widziałem mężczyzn po 60, 70, a nawet prawie 80, którzy zmienili swoją energię, życie intymne i ogólną witalność, po prostu zobowiązując się do jednej rzeczy – zacząć. Więc pytanie jest proste. Czy zrobisz ten pierwszy krok jutro rano? Czy pozwolisz, by minął kolejny dzień, czekając, aż rzeczy zmienią się same? Po wielu latach pracy z mężczyznami po 60 nauczyłem się czegoś fundamentalnego. Starzenie się nie odbiera twojej siły, tylko zabiera to, co zdecydujesz się oddać. A najczęściej to, co porzucamy, to nie nasze ciało, lecz wiara, że jeszcze można się zmienić. Jestem tutaj, by powiedzieć ci, że ta zmiana jest możliwa.
Teraz znasz 5 potężnych produktów na poranki. Całe jajka, owsiankę z nasionami chia, arbuza i bataty z solą morską celtycką, które mogą przywrócić przepływ krwi, poprawić wrażliwość Twoich mięśni i ożywić te części Twojego ciała, które być może przez zbyt długi czas czułeś jako odłączone. To nie są chwilowe mody ani triki. To naturalne produkty, które działają bezpośrednio na Twoją biologię. Ponadto wiesz dokładnie, kiedy i jak je spożywać, by osiągnąć największe korzyści. Rozumiesz, że sposób, w jaki przeżywasz pierwszą godzinę po przebudzeniu, wyznacza ton na wszystko, co nastąpi. Twoją energię, samoocenę, a nawet relacje osobiste. Nie musisz zmieniać wszystkiego z dnia na dzień. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Przejmij kontrolę nad swoimi porankami. Pozwól, by twoje odżywianie pracowało na twoją korzyść, zamieniając każdy kęs w jasne oświadczenie, że nadal piszesz swoją historię. To nie jest koniec. To jest bardzo dalekie od końca. Twój następny rozdział zaczyna się przy śniadaniu. I zaczyna się od decyzji, którą podejmiesz dziś.